Dzień dobry widzowie. Dzisiaj jedziemy linią dwieście trzydzieści osiem na Kochłowice z pętli Okleśna P K P. Zostawcie suba i łapkę pod tym filmem, bo będzie bardzo dużo takich filmów. Dobrze jadę? Tak. Dobra, w prawo. No, no, no.
Następny przystanek Lanckorona Wiadukt. Na żądanie.
Jak ja dawno nie byłem na Okleśnej, ale jakoś znalazłem drogę do Okleśnej.
Lanckorona Wiadukt. Na żądanie. Następny przystanek Lanckorona. Dzień dobry, możliwa kontrola. Nie stresuj się. Lanckorona.
Gdzie, gdzie ja niby miałem stanąć? Tam pewnie.
Następny przystanek Młynka.
No dobra widzowie, nagrywać. Młynka teraz. Na terror. To jest taki, to jest taka mała ścieżka.
Młynka.
Dobra, od razu sobie da łokć. Nie macie pierun. No nie przejdziecie ludzie. Będzie...
No, widzowie, w ogóle jak u was minął Halloween? Napiszcie w komentarzu. E, I e, bo ja akurat bardzo dużo cukierków mam. Ponad cały plecak miałem. Ale już właśnie, widzowie, jesteśmy na kombinacie. Zbieraliśmy gdzieś tak cuksy do dziewiętnastej, do osiemnastej trzydzieści, pół godziny. I e, później poszliśmy do koleżanki i się bawiliśmy w horror. Było serio fajnie. To wiecie?
Następny przystanek.
Pol- też z Poland Kidem, jak kojarzycie takiego gościa, to jest mój kolega Poland Kid.
Wieczysta. Dzień dobry, można kontrola.
Nie powiem, jak ma na imię. <clears throat> Więc to jest taka tajemnica.
Wieczysta.
Więc warto oglądać do końca. Jak, jak coś, gdybyście tak widzieli, to ja sprawdzam, czy nagrywa się. Hmm. Hmm. Mrożka, Dworzec Główny, Dworcowa i Kochłowice. Hmm. A ile ma przystanków? dwieście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dwanaście przystanków? Bo ja liczyłem od Okleśnej, to pewnie dwanaście ma, widzowie.
Przystanek. Mrożka.
Więc, no. Mrożka.
Mrożka.
No i właśnie, widzowie. Jesteśmy na Mrożce. W następnym odcinku zrobię własną linię do Mrożki akurat. Ale właśnie nie wiem z jakiej pętli. Może... E, dobra, pomyślę nad tym. W następnym odcinku to będzie. No i będzie ciekawy odcinek taki.
Następny przystanek.
No, już myślałem, że mam skręcać w lewo.
Nie gadaj. Nie gadaj. Nie gadaj. Dobra, będziemy jechać z tym gameplay pauza.
Dworzec Główny.
No, to się zrobi cały. Po prostu są lagi, widzowie. Nagrywa się? Nagrywa, dobra. O, już lepiej.
Następny przystanek Dworcowa.
Akurat.
Dzień dobry, szybka kontrola.
Dobra.
Nie stresuj się.
Teraz w lewo będziemy jechać, widzowie. dwieście trzydzieści osiem. Bem, bem, bem. Bem, bem. Ci ludzie to nie umią jeździć. Bem, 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 bem. Bem, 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 bem. Bem, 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 bem.
Dworcowa.
Albo w kolejnym odcinku, który może będzie o piętnastej, pojedziemy linią C siedem albo C sześć. Wiecie, widzowie? Możliwe. Możliwe, że zrobię odcinek, który równo o piętnastej wyjdzie. No może nie równo, ale no. Żeby była sprawa jasna, wypuszczę. Bam, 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 bam.
Następny przystanek. Przystanek. Przystanek końcowy. Kochłowice. Przystanek końcowy.
No i właśnie dotarliśmy do końca, widzowie. I widzowie, to będzie tyle na dziś. Zrobię miniaturkę i będzie dobrze. Pa!